Tak, to są oryginalne, to są nieoryginalne. Widać to między innymi po napisie. W oryginalnych napis jest bardzo dobrze wykonany, nie ma żadnych odprysków. A w tym, jak widać, odpryski występują i brzydko to wygląda po prostu. Następna sprawa to atomizer. Tu jest szeroki, tu wąski. Po górze tam mało możemy stwierdzić, ale mm, następnie są, są pokrywki, gdzie w oryginalnych występują rowki, a w nie no ich praktycznie nie ma. I od dołu jest kod dobrze widoczny, a w podróbach